Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to podcast B S S bez tajemnic. Dzisiaj słuchacie odcinka numer trzysta siedemdziesiąt jeden. Podcast ten powstaje dzięki patronom Marzenie Sawickiej i Przemkowi Sławińskiemu. Dzięki Wam, kochani, a jeżeli ktoś inny chce dołączyć do grona patronów tego podcastu, to zapraszam na serwis patronite kropka p l. Tyle słowem wstępu i zaczynamy. Dziś mam dla Was odcinek poświęcony Łodzi, a konkretnie najnowszemu wydaniu raportu Focus on Łódź, który ukazał się w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. dwadzieścia cztery strony. Autorem tego opracowania jest Pro Progressio, a raport został przygotowany we współpracy z Polską Agencją Inwestycji i Handlu, Urzędem Miasta Łodzi, firmami Cushman and Wakefield, Kelly Services oraz Devire. Focus on Łódź to kolejna odsłona raportu, który obrazuje atrakcyjność inwestycyjną tego miasta z perspektywy sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Oczywiście to już trzecia bodajże edycja tego raportu, więc jeżeli macie ochotę porównać sobie, co działo się w Łodzi w latach ubiegłych, no to możecie sobie ściągnąć ze strony Pro Progressio wszystkie edycje raportu, złożyć je ze sobą i zobaczyć, co takiego w tym mieście się zmieniło. Dla mnie Łódź ma gorące miejsce w moim sercu, dlatego że miałem przyjemność prowadzenia w tym mieście jednej z firm z obszaru B P O, a mianowicie firmę S W S, która potem ewoluowała do nazwy Southwestern, a następnie została przejęta przez Capitę. Tak, tak, tak. To ja miałem przyjemność wprowadzania firmy Southwestern do Polski, no i przez jakiś czas byłem jej szefem tutaj na tym regionie. Stąd poznałem miasto Łódź i jego atuty i powiem Wam, że warto się tym miastem zainteresować. Wspaniała obsługa inwestora na poziomie Urzędu Miasta, do tego bardzo dobry kapitał ludzki, już nie mówiąc nic o obecnych czasach z perspektywy nowoczesnych powierzchni biurowych. Tak, to jest idealny moment, żeby przyjrzeć się Łodzi, jeżeli poszukujecie dobrego miejsca na biuro, gdyż nieruchomości biurowe, które się tam znajdują, spełnią oczekiwania naprawdę bardzo wymagających najemców. Tyle słowem wstępu, przejdźmy do tego, co nam daje raport Focus on Łódź, edycja luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Już od pierwszych stron witam się z Wami na stronach tego raportu ja wraz z Moniką Grzelak, czyli team liderką Center of Investments w Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. I wraz z Moniką dajemy taką pigułkę wiedzy, dlaczego warto brać Łódź pod uwagę, jaka to jest lokalizacja, co w niej możemy spotkać i dlaczego jest warto w tym mieście rozwijać sektor nowoczesnych usług dla biznesu. Bliska odległość od Warszawy, dyspozycyjność co najmniej dwóch portów lotniczych, i bardzo rozwinięta i dojrzała mm, struktura organizacji świadczących usługi typu B P O, S S C, G B S, I T, R and D, Call Contact Center i jeszcze kilku innych. Poczytajcie sobie tego słowa wstępu, to znajdziecie na stronie trzeciej raportu Focus on Łódź, edycja dw-, luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I teraz przechodzimy do tego mięsa, do tych najważniejszych informacji, k-, na które zwracają uwagę wszyscy inwestorzy zainteresowani ulokowaniem swoich centrów operacyjnych w polskich miastach. Na początek dane makroekonomiczne. Powierzchnia miasta to dwieście dziewięćdziesiąt trzy przecinek trzy kilometra kwadratowego, które zamieszkiwane jest przez sześćset siedemdziesiąt siedem tysięcy osób. Ale gdybyśmy wzięli pod uwagę cały łódzki obszar metropolitarny, no to tutaj naliczymy sobie już milion sto tysięcy mieszkańców. Niezły potencjał jak na taką aglomerację. No, z danych takich makroekonomicznych warto zwrócić również uwagę na stopę bezrobocia, która w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym na początku roku, czyli w styczniu, wynosiła pięć przecinek dziewięć procent. Jest to o jeden przecinek trzy procent więcej niż przyniósł nam rok dwa tysiące dwudziesty. No ale tu nie ma się co dziwić, pandemia zrobiła swoje, więc bezrobocie w większości, w zasadzie we wszystkich polskich miastach ruszyło do góry. Tak przynajmniej wskazują wszelkie dane podawane przez G U S. Do roku dwa tysiące dwudziestego, od roku dwa tysiące trzynastego stopa bezrobocia sukcesywnie spadała, spadała i spadała. I do tego poziomu cztery przecinek siedem w roku dwa tysiące dwudziestym, startując z roku dwa tysiące trzynastego, spadła aż z poziomu dwanaście przecinek trzy procent. No to zobaczcie, jaki postęp się w tym mieście zrobił i tu nie ma co ukrywać, bardzo duży spadek bezrobocia jest spowodowany tym, że no to właśnie sektor nowoczesnych usług dla biznesu się do tego przyczynił. To tutaj właśnie co roku powstają dziesiątki centrów operacyjnych, które dają setki, tysiące miejsc pracy. Aby jednak tą pracę dostać, trzeba jednak mieć pewne podstawy edukacyjne. No to wskoczmy sobie do raportu, do sekcji edukacyjnej, no i z której dowiecie się, że na terenie Łodzi jest dziewiętnaście szkół wyższych, z czego sześć publicznych i trzynaście prywatnych. No to oczywiście nie jest jedyna informacja dotycząca warstwy edukacyjnej w mieście Łodzi, gdyż z raportu Focus on Łódź dowiecie się również tego, ile jest tutaj szkół podstawowych, liceum ogólnokształcących, techników, a nawet przedszkoli. No ale te dane to już sobie sami z raportu wyciągniecie. Ja jednak wrócę do tego poziomu szkolnictwa wyższego i przytoczę Wam dane dotyczące studentów i absolwentów, bo warto wiedzieć, że W tej chwili możemy się doliczyć około siedemdziesięciu pięciu tysięcy studentów, którzy aktywnie biorą udział w zajęciach na terenie szkół wyższych. Rocznie mury uczelni łódzkich opuszcza blisko dziewiętnaście tysięcy absolwentów. Oczywiście wymiar szkolnictwa jest tutaj bardzo szeroki i można powiedzieć, że Łódź ma bardzo hmm, zróżnicowane spektrum nauczania. Natomiast z perspektywy nowoczesnych usług dla biznesu jest kilka kierunków, które zdecydowanie warto wziąć pod uwagę. Jakie to kierunki? No cóż, te związane z filologią, administracją, prawem, I T, I C T czy też na przykład logistyką. No i tutaj dam Wam kilka wybranych danych. Jeśli chodzi o filologię, języki obce, no to mniej więcej w ciągu roku mamy w Łodzi trzy tysiące sto czterdzieści pięć studentów, którzy aktywnie uczą się języków, a opuszcza mury uczelni siedemset osiemdziesiąt cztery osoby. Gdybyśmy popatrzyli sobie na kierunki techniczne, no to tutaj mamy już studentów cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa i około dziewięćset czterdziestu absolwentów. Pozostałe dane znajdziecie na stronach raportu Focus on Łódź. Przejdźmy sobie zatem z edukacji do części transportowej. Jeżeli słuchaliście wcześniejszych odcinków poświęconych raportom Focus On, to wiecie, że transport stanowi kolejną stronę, kolejną sekcję w tymże raporcie. Dlaczego? Dlatego, że warto wiedzieć, jak po tym mieście się poruszać, co mamy do swojej dyspozycji i jakie zwią- wiążą się z tym koszty. No to zacznijmy od na przykład taksówek. Chcecie pojeździć taksówkami? Nie ma problemu. jedenaście korporacji taksówkowych, ponad cztery tysiące taksówek. Koszt początkowy to około sześć złotych. Dlaczego około? Dlatego, że różni się on między różnymi korporacjami, natomiast koszt za kilometr to dwa złote. Gdybyście jednak woleli skorzystać z transportu miejskiego, to macie do swojej dyspozycji dziewiętnaście linii tramwajowych i sto siedem linii autobusowych. Komunikacja miejska no, wiąże się z tym, że też nosi za sobą pewne koszty. No i cena biletu na przykład dwudziestominutowego wynosi tutaj trzy złote. Gdybyście chcieli jednak wziąć bilet dobowy, to musicie wyłożyć z własnej kieszeni dwanaście złociszy, a żeby mieć spokój przez cały miesiąc dziewięćdziesiąt sześć złotych. Tyle musicie wydać na bilet miesięczny. Z raportu Focus on Łódź dowiecie się również na temat tego, ile mamy wypożyczalni samochodów, ile jest dostępnych hybrydowych samochodów do wypożyczenia, tak samo jak ile mamy skuterów do wypożyczenia, czy też hulajnóg elektronicznych. No to dam Wam jedną daną, bo to dana jest okrągła. trzysta. trzysta to jest liczba hulajnóg elektrycznych, które macie do swojej dyspozycji na terenie miasta Łodzi. No, to nie jedyna informacja logistyczna zawarta w raporcie Focus on Łódź. Dlaczego? Hmm.
No cóż, chyba chcielibyście mniej więcej umiejscowić sobie Łódź w swojej głowie na mapie Polski. Ci z Was, którzy są oblatani w geografii, to dokładnie wiedzą, że Łódź leży dokładnie w centrum naszego kraju, na przecięciu dwóch autostrad, dzięki czemu staje się bardzo atrakcyjnym miejscem na inwestycje logistyczne. Tak, tak, to w okolicach Łodzi i Strykowa jest zbudowanych cała masa różnego typu parków logistycznych, dzięki którym jest dostęp do dwóch autostrad, dwóch dróg ekspresowych, dwóch dróg wojewódzkich i czterech dróg krajowych. To tutaj mamy taki hub, z którego można do całej Polski pojechać. Ale dam Wam ze trzy, no może ze cztery dane w kilometrach, abyśmy wiedzieli, jak daleko Łódź znajduje się na przykład od Warszawy, Poznania, czy też, dajmy na to, Berlina bądź Kijowa. Dlaczego te miasta wybrałem? Nie mam zielonego pojęcia. Takie wpadły mi w oko. No to jedziemy. Warszawa sto dwadzieścia siedem kilometrów, Poznań dwieście siedemnaście kilometrów, Berlin czterysta osiemdziesiąt, a wspomniany Kijów osiemset osiemdziesiąt osiem kilometrów. Tak, do wszystkich tych miast można się dostać samochodami, aczkolwiek zakładam, że gdybyście chcieli dostać się do Kijowa, to raczej wybralibyście już sobie samolot. I to też macie tutaj do dyspozycji, dlatego że Łódź ma własny port lotniczy. Port lotniczy imienia Władysława Reymonta łączy to miasto z kilkoma wybranymi kierunkami. Kilkoma? Tak, kilkoma, ale za to istotnymi, dlatego że loty regularne odbywają się z Łodzi do London Stansted oraz do East Midlands. A oprócz tego jeszcze w Irlandii do Dublina, no i wspomniany Kijów jest również tutaj na liście stałych destynacji. Zresztą to nie jedyne miasto na terenie Ukrainy. Kolejnym jest Lwów, czyli stolica ukraińskiego I T. London, East Midlands, Dublin, Lwów i Kijów to pięć stale obsługiwanych kierunków z miasta mm, Łodzi, jeśli chodzi o lotnisko. No, na wakacje możecie sobie polecieć na przykład do Burgas, Warny, Antalii, Bodrum, na Kretę, do Rodos, Korfu, Zakynthos i na Majorkę. No ale to już raczej w te cieplejsze dni, a nie takie jak teraz w lutym, kiedy mamy minus dwanaście stopni na naszym termometrze za oknem. To nie jedyne lotnisko, które możemy brać pod uwagę podróżując do Łodzi. Dlaczego? Dlatego, że w odległości stu trzydziestu kilometrów, czyli raptem niecałe półtorej godziny drogi od Łodzi, znajduje się lotnisko Warszawa Chopina. A z tego lotniska, jak już wszyscy pewnie dobrze wiecie, dostaniecie się na każdy kontynent, do każdego państwa i do każdego kraju. No dobra, może przesadziłem, nie do każdego, ale do wszystkich tych, z których przenoszą się inwestycje zagraniczne do naszego kraju. Także warto wziąć to również pod uwagę, dlatego że to jest jedno z nielicznych miast, które może pochwalić się tym, że raptem w przeciągu półtorej godziny można się dostać do niego z dwoma lotnisk, z dwóch różnych lotnisk. Gdybyśmy wzięli pod uwagę sobie tak, no jeszcze z dodatkowe pół godzinki, to jeszcze z lotniska w Poznaniu nawet można się dostać do Łodzi, ale nie będziemy tutaj o tym w tej chwili mówili. Dobrze, załóżmy, że znaleźliśmy się już w samej Łodzi, no to warto wiedzieć, jak daleko mamy do różnych ciekawych miejsc, aby się tam dostać. I taka sekcja również znajduje się w raporcie Focus on Łódź, edycja luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A odległości, no cóż, dla niektórych z Was mogą być szokujące, gdyż na piechotę jest to od kilku do kilkunastu minut. Tak, absolutnie tak. Z dworca Łódź Fabryczna jesteście w stanie dostać się na przykład do Urzędu Miasta Łodzi, do Biura Rozwoju Gospodarczego i Współpracy Międzynarodowej w raptem dwadzieścia minut na piechotę. Gdybyście chcieli dostać się na ulicę Piotrkowską, która jest taką wizytówką tego miasta, to tutaj spacer zajmie Wam raptem dziesięć minut, a do E C jeden, znakomitego miejsca takiego naukowo-kulturowego, również dostaniecie się w dziesięć minut. No i tutaj kolejne odległości również są wypisane. Gdyby Wam się nie chciało chodzić, a wolelibyście przejechać się autem, to te odległości pokonacie pomiędzy siedem a dwadzieścia minut. Tak, i znajdziecie na tym swojej mapie destynacji chociażby Muzeum Kinematografii, Księży Młyn, Akademię Sztuk Pięknych, czy też Uniwersytet Medyczny bądź Politechnikę Łódzką, albo Uniwersytet Łódzki, jeżeli to są miejsca waszego, waszej destynacji. Tak, także te wszystkie informacje znajdują się na mapie, która jest zamieszczona na jedenastej stronie raportu Focus on Łódź, edycja luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wspomniałem Wam, że teraz jest dobry czas na to, aby myśleć o Łodzi pod kątem wyboru biura. Tak, bo ta oferta biurowa jest znakomita. Tutaj macie niesamowite pole do popisu i wybór pięknych biurowców spełniających najwyższe standardy i oczekiwania najemców, chociażby z sektora B S S-u. Do swojej dyspozycji macie pięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy metrów kwadratowych. Oprócz tego warto wiedzieć, że kolejnych dziewięćdziesiąt jeden tysięcy jest w trakcie budowy, a sto pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych nowoczesnej powierzchni biurowej jest planowanych. Planowanych. Tak. Do, powiedziałem Wam, że jest spory wybór? No jest spory wybór, bo w tej chwili na terenie Łodzi jest dziewięćdziesiąt pięć budynków klasy A i B plus. O tym, ile jest w budowie i ile jest planowanych, możecie sobie przeczytać w raporcie Focus on Łódź, edycja luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No ale o jednej rzeczy Wam powiem, czyli tej, która Was pewnie najbardziej interesuje. Jakie są czynsze i jakie są opłaty serwisowe. Jak donosi Cushman and Wakefield, który jest partnerem tegoż raportu, no to czynsze minimalne w klasie budynków typu A, B plus zaczynają się od około dziesięciu euro za metr kwadratowy, natomiast tą górną granicą jest blisko piętnaście euro za metr kwadratowy. Opłaty serwisowe, z którymi musicie się tutaj liczyć, to cztery euro za metr kwadratowy. No to dam Wam jeszcze dwa przykłady takich nazw budynków, które warto wziąć pod uwagę. No niesamowita architektura i bardzo dobra ergonomia pracy, którą zapewniają nam te biurowce. Jakie? Na przykład Brama Miasta, którego tutaj właścicielem i deweloperem jest firma Skanska, czy też Monopolis, którego deweloperem jest firma Virako. Monopolis to nagradzany wielokrotnie projekt multifunkcyjny. Zachęcam Was do tego, abyście zobaczyli sobie na stronach samej firmy Virako, która jest właścicielem Monopolis, jak ten budynek wygląda i co oferuje. Szczególnie, że na jego terenie znajduje się już kilka firm z sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Raport Focus on Łódź zawiera również informacje na temat obiektów magazynowych czy też galerii handlowych i tutaj podobnie jak w, kwest- w części biurowej możecie znaleźć informacje zarówno odnośnie powierzchni, powierzchni tychże obiektów, jak i ich przykładów, no i tego, kto jest ich właścicielem. Tutaj no, w obiektach handlowych nie sposób pominąć manufakturę, o której chyba cała Polska wie i to obiekt, który ma sto dziesięć tysięcy metrów kwadratowych i jest bardzo multifunkcyjnym obiektem handlowym. Kina, muzea, restauracje, sklepy i tak dalej, i tak dalej. Kto z Was był w Łodzi, to wie, o czym mówię. Kto nie był, do manufaktury koniecznie trzeba się wybrać. Dobrze. Stawiamy tutaj przecinek, nie kropkę, tylko przecinek i wkraczamy do obszaru biznesowego. Tak, to jest to, co nas bardzo mocno interesuje. I powiem Wam tutaj tak, w samej Łodzi znajdziecie sto trzy centra operacyjne, sto trzy różne centra operacyjne, takie, do których udało nam się dotrzeć i je zidentyfikować. I dlaczego tak o tym mówię? Dlatego, że na stronach raportu Focus on Łódź znajdziecie również listę z nazwami tychże centrów operacyjnych. Możecie sobie zobaczyć, kto tam jest i jeżeli planujecie swoje wejście na teren Łodzi, to zobaczycie, jakich będziecie mieli biznesowych sąsiadów. A wśród nich aż dwadzieścia siedem procent stanowią firmy I T, dwadzieścia jeden procent to firmy o profilu I T outsourcing, a dwadzieścia dziewięć procent to centra usług wspólnych. Oczywiście znajdziecie tutaj również centra typu R and D, B P O, call center i jeszcze kilka innych, natomiast te trzy, czyli I T, I T O i S S C zajmują tak zwane pudło i stanowią największy odsetek, em, części operacyjnej w tymże mieście. Hmm. Koniec tych informacji o inwestycjach? No nie, bo warto Wam jeszcze dodać tutaj informację, że pierwszy z projektów typu, który można zaklasyfikować do obszaru B S S-u, pojawił się w Łodzi w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Tak, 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 to już ponad sześćdziesiąt lat temu, e, swój, em, początek miał rozwój nowoczesnych usług dla biznesu na terenie Łodzi. Inwestycje, które pojawiają się w tym mieście, pochodzą w tej chwili z szesnastu różnych krajów, a na pudle stoją Polska, U S A i Niemcy. Tak, to te trzy kraje są źródłem największej liczby inwestorów, które do tej pory pojawiły się w mieście Łodzi i rozwijają tutaj swoją działalność. dwadzieścia siedem to już liczba używanych języków w centrach operacyjnych. Tak, to w dwudziestu siedmiu językach obsługuje się klientów z całego świata. A wśród tych języków poza standardowym angielskim i niemieckim Znajdziemy również takie języki jak estoński, łotewski, litewski, japoński czy na przykład fiński. Tak, to w tych językach możecie spodziewać się obsługi klientów poprzez centra operacyjne znajdujące się na terenie Łodzi. No to damy Wam jakiś przykład, dobra? Żebyście wiedzieli, kogo można w mieście Łodzi spotkać. To tutaj swoje centra mają takie firmy jak Infosys, Fujitsu Services na przykład, Digital Teammates, oprócz tego Comarch, a do tego byśmy dołożyli jeszcze B S H, B S S, P Z U, S I I, Sitel, no i jeszcze szereg, szereg innych. Pełną listę tych stu trzech centrów operacyjnych macie wymienioną na piętnastej stronie raportu Focus on Łódź, edycja luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wskakujcie, przeglądajcie i dokładnie będziecie wiedzieli, kogo tam możecie sobie znaleźć. No, ale gdybyście chcieli podjąć pracę w centrach operacyjnych na terenie Łodzi, to warto by było wiedzieć, z jakim wynagrodzeniem możecie mieć tutaj do czynienia. I tutaj za dane dotyczące wynagrodzeń wielkie ukłony idą w kierunku firm Kelly Services oraz Devire, gdyż to one dostarczyły nam siatki płac na wybrane stanowiska. Jakie to są stanowiska? No, rzućmy sobie okiem na przykład na call center. Tutaj wynagrodzenia dla konsultanta zaczynają się na poziomie czterech tysięcy siedmiuset złotych, a kończą mniej więcej na poziomie pięciu i pół tysiąca. Gdyby ktoś z Was chciał być menadżerem w call center, to tu w górnej granicy może liczyć nawet na wynagrodzenie na poziomie dwunastu tysięcy złotych. Wskoczmy do I T, skoro to I T jest tutaj takie istotne. Jeśli chodzi o stanowiska na przykład C plus plus dewelopera, to mo-, wahają się one tutaj, mm, wynagrodzenie, no kosmiczna wręcz różnica pomiędzy osiem a dwadzieścia tysięcy. Oczywiście wszystko zależy od doświadczenia, mm, tego, ile dana osoba pracuje i jakie ma inne kompetencje, ale w takim wachlarzu to wynagrodzenie się znajduje. Tutaj są oczywiście w raporcie wypisane inne stanowiska, zarówno z obszaru call center, I T, zarządzania zobowiązaniami, zarządzania należnościami, czy też księgą główną, ale chyba lepiej będzie, jeżeli sami wskoczycie sobie do tego raportu i sami zobaczycie, co to są za wynagrodzenia i na jakim są poziomie. Ja dodam tylko jedną informację od siebie, gdyż jak donosi G U S, pięć tysięcy sto osiemdziesiąt jeden złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy jest to średnie miesięczne wynagrodzenie w złotych polskich brutto w mieście Łodzi. Więc to Wam daje mniej więcej punkt odniesienia, jak zarabia się w tym mieście. No i jeżeli szukacie tutaj pracy, to przynajmniej wiecie, do czego macie jakiś tam punkt odniesienia. Zachęcam Was do przejrzenia tejże sekcji. Z tutaj firmy Kelly Services i Devire dały kawał dobrego wkładu informacyjnego, więc warto na to rzucić okiem. Jak już jesteśmy po pracy, to czasem warto pójść do teatru, warto pójść do kina czy też do muzeum. I informacje o tym, ile jest kin, ile jest teatrów, ile jest galerii handlowych i ile jest muzeów, Oraz przykładowe wydarzenia biznesowe, kulturalne i sportowe również znajdują się na stronach raportu Focus on Łódź. Dobra, nie będę Was tutaj już ze wszystkim odciągał do tego raportu. Powiem Wam, kin jest dziesięć, teatrów dziewiętnaście, galerii handlowych piętnaście, a muzeów siedemnaście. Natomiast ile jest festiwali i przeglądów artystycznych, ile jest hoteli, to po te informacje już sobie sami wskoczcie do raportu Focus on Łódź, edycja luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przeczytajcie i zobaczycie, jakie tam atrakcje i otoczenie biznesowe dla Was miasto serwuje. Tak, zamykamy dzisiaj temat raportu Focus on Łódź. Miasta, które jest dużym magnesem dla sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Jeżeli jeszcze do tej pory nie braliście tego miasta pod uwagę pod kątem rozwoju swojej działalności operacyjnej, to warto jest się tutaj przyjrzeć temu miastu. Wiceprezydent Adam Pustelnik wraz z zespołem obsługi inwestora, w którym pracuje Mateusz Sipa na przykład, bardzo chętnie podzielą się dodatkowymi informacjami, szczególnie, że miasto bardzo mocno otwiera się zarówno na inwestorów ze wschodu, jak i z zachodu. Czy to Stany Zjednoczone, czy Niemcy, czy Skandynawia, czy Białoruś, z której w tej chwili widać zainteresowanie wchodzeniem do Polski, powinny zwrócić uwagę na atuty miasta Łodzi. Ja doceniam to miasto, piękne czasy tam spędziłem, mam nadzieję, że już niebawem zobaczymy otwarcia kolejnych centrów operacyjnych typu G B S, B P O czy też I T w mieście Łodzi. Dziś stawiamy kropkę, kończymy odcinek poświęcony raportowi Focus on Łódź, edycja luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bardzo mocne podziękowania w kierunku moich patronów Marzeny i Przemka za to, że wspieracie rozwój tego podcastu. Gdybyście wy chcieli wspierać również rozwój tejże audycji, wskakujcie na patronite kropka p l, to tam możecie do grupy patronów dołączyć. A gdybyście jednak woleli zostawić tylko swoją łapkę w górę i gdyby Wam się podobała cała ta moja gadanina o sektorze nowoczesnych usług dla biznesu w Polsce, to warto zasubskrybować sobie ten podcast, czy to na platformie podcastowej, czy to na YouTube, gdyż na YouTubie również pojawiają się jego edycje wideo. Nie zawsze, ale od czasu do czasu. Linki do raportu Focus on Łódź znajdziecie oczywiście w opisie do dzisiejszego odcinka, a ja dzisiaj się z Wami żegnam. Mówię Wam hejho, na razie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!